Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Zapraszam Was dzisiaj na haul H i M. Mierzymy nowości na lato. Mam tutaj dosyć ciężkie pudełko. Już Wam mówię w skrócie, co tutaj sobie zamówiłam.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. Guess I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No.
Ostatnio moje wszystkie zamówienia uważam, że są trafione w dziesiątkę, naprawdę fajne perełki znajduję na stronie. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście poprzednich hauli, zostawię Wam link do playlisty w opisie pod filmem. No i w tym zamówieniu będziemy mieć tak, koszulki, torebki, cardigan, to jest taki jak kurteczko, sweterko, żakiecik do pasa, serwetki zamówiłam, e, sukienka, spodnie, bluzeczki, jeszcze jedna sukienka i spodenki. Rozpoczynamy. E, jeszcze tylko tak dla przypomnienia powiem, że ja mam sto sześćdziesiąt cztery centymetry wzrostu i zazwyczaj zamawiam rozmiar M. Chociaż tutaj, tak jak już chyba w poprzednim haulu wspominałam, ze spodniami, spodenkami tutaj różnie bywa na stronie H i M. Ja zazwyczaj muszę większe zamawiać. Normalnie bym zamawiała pewnie dwunastki, zamawiam czternastki, nieraz nawet szesnastki. Otwieramy pudełko. Uwielbiam ten moment, uwielbiam ten moment. Zobaczcie, uuu, jakiś piękny kolorek. To będzie bluzeczka, tyle Wam zdradzę. O jacie. Wszystkie rzeczy oczywiście sobie przymierzymy. Wszystkie ceny i rozmiar, jaki zamówiłam, podam Wam podczas rozpakowywania rzeczy. Zaczniemy może od spodenek, bo jest tutaj trochę bluzeczek i właśnie idealnie te bluzeczki później będą pasowały do tych spodenek. Zamówiłam spodenki w rozmiarze szesnaście i kosztują dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest przepiękny niebieski kolor. Nie są za jasne, nie są za ciemne. Uważam, że są takie idealne, są miękkie. Zobaczcie, jak fajnie podwinięta nogawka. Ojej, ja uwielbiam spodenki. Ja mogę, wiecie co, albo w leginsach czarnych, które mam właśnie na sobie, albo w spodenkach chodzić non-stop. No są bardzo fajne. Bardzo. I myślę właśnie, że i do koszulek one będą pasować, i do takich ładniejszych bluzeczek, które właśnie tutaj mam w kartonie, ale najpierw zobaczmy, jak prezentują się w tych spodenkach.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's one hundred degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me? We, we had an Now, see what it's about. Barely need a shirt.
Myślę, że do takich spodenek idealnie będzie wyglądała bluzeczka w takim czerwonym kolorze. Dokładnie to jest taki odcień pomarańczowo-czerwony. Zamówiłam ją w rozmiarze M, kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ona ma długi rękaw i ja tym razem na lato zamawiam dosyć dużo rzeczy z takim dłuższym rękawem. No nie ukrywam, że nie tylko w Anglii, ale tak jak mi piszecie, w większości krajów mamy bardzo chłodne lato. W Polsce zdarzają się upalne dni ciepłe, ale one są, a potem piszecie mi, że jest chłodno. Nie wiem, my w Anglii mieliśmy dosłownie garstkę takich ciepłych dni i no nie wiem, uważam, że takie rzeczy właśnie z takimi e, trochę dłuższymi rękawami są idealne na tą pogodę, którą tutaj mamy. Dobra, przejdźmy do bluzeczki. Ja już w takim stylu bluzeczki miałam i one są rewelacyjnie, rewelacyjne. Bardzo fajnie się je nosi, bardzo łatwo stylizuje. One mają tutaj, zobaczcie, guziczek na końcu rękawka. Tutaj związywana tasiemka z takimi ozdobami na końcu. Przepiękne jacie. Bardzo, bardzo fajne są te bluzeczki, przymierzmy.
Almost said, make the most of it. I know we will dance and sing. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire. There's a party in the streets and the city's on fire.
Do tego zestawu bardzo fajnie będzie wyglądała taka torebka. Kosztuje ona dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakie cudeńko, jakie cudeńko, jak ja lubię takie torebki. No po prostu boskie, boskie. Myślę, że każda kobieta powinna mieć na lato w swojej szafie torebkę z takiej, mm, jak to się nazywa? Z takiego sianka chciałam powiedzieć. No taką słomianą, wiecie o co chodzi. I bardzo fajne są właśnie takie torebki, które mają krótką rączkę i do tego długi pasek. Z krótką rączką możemy ją wystylizować na elegancko, z długim paskiem do spodenek, właśnie tak jak ja teraz przymierzę. Zobaczmy, jak ona wygląda w środku. Zapinana jest na zamek. Fajnie wyglądają takie torebki właśnie z brązowymi dodatkami. Myślę, że to bardzo efektownie wygląda. Brąz idealnie też pasuje do czerwieni, do granatu, do niebieskiego koloru. No i mamy tutaj jedną większą komorę i tutaj jedną taką kieszonkę na wsunięcie czegoś bez zameczka. Przepiękna i ręcznie robiona.
There's music in the streets, we're moving to the beat. There's something in the air that makes the city come Laugh, a breeze that makes you high. We'll be up till late tonight. Love
Kolejna bluzeczka. Też zamówiłam ją w rozmiarze M. osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje. Po prostu mnóstwo kolorów mają na stronie. Ojej, jakie cudo! Jakie cudo! No, wspaniała jest. Ja chyba, wiecie co? Nie podałam Wam składu. sto procent bawełna! I teraz nie wiem, czy ta czerwona jest ładniejsza, czy ta jest ładniejsza. E, ta jest troszeczkę jaśniejsza. Bardziej taka pomarańczowo-morelowa z zielenią. No boska. I też ma takie właśnie ozdoby na końcu tych tasiemek. Przepiękna jest. Ojejko. A jak fajnie ona też by wyglądała do białych spodenek. Teraz widzę. Czy biała spódniczka, białe dżinsy.
another chance, pretty people holding hands, uplifted by the night, the way that it should be. Can't let it slip away, 'cause this might be our final summer day. There's a heat wave, there's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire. There's a
A propos białych dżinsów. Zamówiłam jedne. Nie są to dokładnie białe, są to dżinsy w kolorze kremowym. Zamówiłam je w rozmiarze czternaście, kosztują trzydzieści dwa funty. Szersza nogawka. Uuu, kawał porządnych spodni. Naprawdę. Ale też są miękkie. Nie wiem, ostatnio co zamawiam spodnie, to takie miękkie są H i M-u, a to jest fajne. Bardzo fajna nogawka, ale wydaje mi się strasznie długa. Nie wiem, czy nie będą za długie na mnie. Kieszenie z tyłu. Duże się wydają, naprawdę. No ale <laughs> zobaczmy, to od ostatnio też się coś tam dziwiłam, że duże spodnie, a, a jednak były dobre na mnie.
the streets and the city's on fire. There's a heat wave.
Szukam tutaj jednej koszulki, mam już ją. Zamówiłam ją w rozmiarze M, kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest taka rewelacyjna. Jejka. A, te plecy. Zobaczcie, od tego Wam... Nie, to nie plecy, co mi się pomyliło. Ja to wiecie, wolę jak na plecach dużo się dzieje, ale zobaczcie na ten przód, ojeny, witamina C, <laughs> klub witaminy C. I tutaj mamy pomarańczki, listki. No jest boska.
No odjazd, no tak czekałam na tą koszulkę, tak mi ona wpadła w oko, jak przeglądałam stronę. Nie wiem czemu, strasznie taka wygnieciona. E, przyszła jakby, wiecie co, już mnóstwo osób ją mierzyło. No i myślę, że jest dosyć duża jak na rozmiar M. Ja lubię takie większe, ale tu myślałam, że ona będzie mniejsza. No oby nie była za duża, przymierzmy.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's one hundred degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me?
A może do tego zestawu fajna by była biała torebka. O, kosztuje ona dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No też niby ona jest słomkowa, ale trochę mi to plastik przypomina w ręku, ale absolutnie to nie jest plastik. Jakaś taka inna jest w dotyku, ale myślę, że to jest po prostu grubsze, będzie bardziej wytrzymała. O, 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 już coś widzę. W ogóle zobaczcie, jaka duża, pakowna. I ona ma i dłuższy pasek, i krótsze paski. Czad. I zobaczcie, w środku jest... Um, ma taką podszewkę, taki śliski materiał, że łatwo będzie, wiecie, brudy wszystkie nam wytrzepać. Fajna na plażę. Tutaj mamy kieszonkę zapinaną na zamek. Jest naprawdę bardzo pojemna, ale nie jest za, za szeroka w tą stronę. Jest taka bardzo praktyczna i bardzo fajny rozmiar ma.
Out in the town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it. I know we will dance and sing. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah.
Kolejna koszulka. Zamówiłam ją w rozmiarze S tym razem. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje. Kolor taki niby szary, niby odcień niebieskiego. O ja, to jest srebrne i się świeci, zobaczcie. O jeny, te plecy. No to jest hit koszulka. Zobaczcie, to jest przód. Look at my back nawet ma naklejkę. To jest przód i tu nam się świeci. Fajnie właśnie do srebrnej biżuterii będzie taka koszulka wyglądała. A zobaczcie te plecy. No odjazd, no ekstra. I ten napis jest taki, zobaczcie, niby już zniszczony trochę, ale to nie jest zniszczone. No jest cudowna. I zobaczcie, to jest S K, a jaka jest duża.
There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire.
Mam tutaj bardzo ładną sukienkę. Jest to sukienka z paskiem. Zamówiłam ją w rozmiarze M, kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest taki sam wzór jak ta bluzka. Mm, ale można sobie fajnie skompletować. O, jaka śliczna, zobaczcie. Jaka śliczna, zapinana na guziczki. Te guziczki sięgają no prawie do pasa. Ale jest bardzo ładna. Ma tutaj, tak samo jak ta bluzka, guziczek do zapinania. Ale jest ładna. No i ten paseczek. To są takie sznureczki z takimi muszelkami na dole, ale jakie to jest słodkie. Bardzo ładna sukienka. Ale mi wpadła w oko, jeszcze zobaczymy sobie skład. pięćdziesiąt procent bawełna, pięćdziesiąt procent wiskoza. Ekstra, naprawdę ekstra.
There's a party in the streets and the city's on fire. There's a heat wave rolling in. There's music in the streets, we're moving to the beat. There's something in the air that makes the city come alive.
Zamówiłam sobie też serwetki. To są zwykłe papierowe serwetki. Dwa funty kosztują, dwadzieścia pięć sztuk, ale bardzo mi się spodobały i pomyślałam, przy okazji dorzucę do tego zamówienia. No ale powiedzcie, czy nie są ładne? Są takie bardzo eleganckie.
Makes you high, we'll be up till late tonight. Love, gets
Wiecie, że zamówiłam jedną ciemniejszą sukienkę. Zamówiłam ją w rozmiarze M, kosztuje trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomyślałam sobie, że to będzie taka sukienka, którą możemy jeszcze latem nosić, ale ona będzie idealna już też na jesień. Co prawda ma krótki rękaw, albo czy ona w ogóle nie ma rękawków, ale na to zawsze możemy coś narzucić. Też zamówiłam coś właśnie na wierzch. Po kolei sobie rozpakujemy, przymierzymy. Wiecie co? Czemu ja... Ona jest na jedno ramię. A czemu ja myślałam, że ona jest normalna? Znaczy nie, w sensie z dwoma rękawkami. No bardzo mi się podoba, ale nie wiem, czy modelka jakoś ją miała na stronie założoną. Może, wiecie, włosy miała i mi się skojarzyło, nie wiem dlaczego. Jest piękna. Zobaczcie, jedno ramię odkryte. Tutaj rękawek będzie tak luźno leżał, bo ma tutaj zaszewkę. Ulala. Jest ona długa, ale ma, zobaczcie, jaki rozporek przepiękny. Bardzo ładnie będzie też właśnie wyglądała jesienią do rajstop, do szpilek. Cudowna jest. O, i widzę, że z boku ma zamek, żeby nam się łatwiej ją zakładało. No i jeszcze Wam tylko powiem, jaki ona ma skład.
Jest bardzo fajna, bo wiecie co? Ona nie będzie się tak gniotła. Jak ją wypierzemy, powiesimy ją sobie na wieszak. I tutaj za dużo nie trzeba będzie przy niej robić, myślę. I to jest sto procent poliester. Ale, ale jest ładna i ta zieleń jest naprawdę przepiękna.
This might be our final summer day. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire. There's a party in the streets and the city's on fire.
Do takiej ciemniejszej sukienki ładnie będzie wyglądała taka ciemniejsza torebka. Ja szczerze Wam powiem, myślałam, że ta torebka będzie mniejsza. Ona kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i sama teraz nie wiem, czy ona ładniejsza by była mniejsza, czy taka jest wręcz bardzo fajna. Zobaczcie, taki brąz. Myślę, że super z tą zielenią będzie wyglądać. I też ma krótszą rączkę, tutaj mamy dłuższą rączkę, złote dodatki, zapinana na zamek. Bardzo pojemna, tak, to jest torebka w stylu wrzucicie tam mnóstwo rzeczy. Wszystko, wszystko tu zmieścicie. Ma jedną kieszonkę, ale ta kieszonka jest nie zapinana na zamek, tylko taka, wiecie, do wsuwania. Bardzo przyjemna w dotyku, mięciutka, bardzo ładna.
Heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire. There's a party in the streets and the city's on fire.
A co Wy na to, żeby rozjaśnić troszeczkę tą sukienkę? Mam tutaj <laughs> cardigan. On jest opisany na stronie jako cardigan. Dla mnie to jest taka narzutka, bolerko, sweterek, nie wiem, ale nie określiłabym tego jako cardigan. Kolor taki kremowy. Zamówiłam w rozmiarze L, bo chcę, żeby to było troszeczkę większe i kosztuje to osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc cena bardzo dobra. Nie jest takie lekkie, jest to taki kawałek porządnego ciucha. Zobaczcie, jakie to jest śliczne. Dlatego rozpakowuję to na końcu, bo myślę, że będzie to naprawdę fajnie wyglądało z tą zieloną sukienką. Jak bez tego założymy sukienkę, mamy elegancko odkryte jedno ramionko, ale zakładamy to na wierzch i już jesteśmy okryte. Zależy na jaką okazję, czy gdzie wchodzimy. Tutaj ma niby kieszonki, długi rękawek, bardzo fajny ciuszek na chłodniejsze dni letnie, na jesień, a nawet i wiecie coś zimą pod kurtkę. Generalnie <laughs> cały rok można to nosić. Zapinany na, na zatrzaski.
There's a heat wave rolling in. There's a heat wave rolling in.
No i to było już całe zamówienie. Karton jest pusty. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze. Dajcie mi znać, która rzecz Wam się najbardziej podobała, która rzecz najmniej, albo może który zestaw Wam się najbardziej podobał. Bardzo dziękuję, że oglądaliście, że byliście. Subskrybujcie kanał, dajcie kciuki w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło i będę bardzo wdzięczna. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Buziaki, trzymajcie się. A ja zabieram się teraz za sprzątanie tego wszystkiego. Pa, pa!
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the